Tabletki zmian. Stosuj od poniedziałku do piątku o dwudziestej pierwszej na kanale Mediteusz. Tabletki zmian. Na dobranoc. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki, Mediteusze, tabletki zmian, odcinek kolejny, który, nie wiem, nie zerknąłem, a już tego nie zrobię, bo się tutaj wszystko nagrywa. Zajmujemy się perswazją, manipulacją i wywieraniem wpływu. Dzisiaj narzędzie, z którego korzysta każdy, jednakże niewielu zdaje sobie sprawę, że można wykorzystać owo narzędzie do manipulacji, do perswazji i do wywierania wpływu. O czym mówię? O naszej ludzkiej wyobraźni. Dokładnie, o wyobraźni. Zdaj sobie sprawę, że tak jak odgrywałaś albo odgrywałeś scenki rodzajowe, o których rozmawialiśmy ostatnio, a propos jakichś spotkań, które będą miały miejsce, podpisania umów, rozmów kwalifikacyjnych i tak dalej, dokładnie w ten sam sposób możesz wykorzystać swoją wyobraźnię, swoją twórczą wyobraźnię, która pozwoli ci zbudować pewne obrazy i ustalić przebieg pewnego spotkania, rozmowy kwalifikacyjnej, nie wiem, momentu wywierania wpływu czy czegokolwiek innego. Tak, wyobraźnia. Wyobraźnia jest naprawdę bardzo ważna w perswazji, w manipulacji i tak dalej, no bo to przez wyobraźnię wymyślamy pewne rzeczy, przez wyobraźnię, przez nasze twórcze myślenie. Zdajemy sobie sprawę, że pewne sytuacje możemy przemodelować inaczej, no bo wymyśliliśmy. Weź sobie rano, jak się obudzisz, albo przed zaśnięciem, bo to stan alfa, wiadomo. Wyobraź sobie sytuację, która ma mieć miejsce w twoim życiu, gdzie będziesz na przykład perswadował, perswadowała albo wywierała wpływ, albo wywierał wpływ na kogoś innego. Jeden patent, na który trzeba zwracać szczególną uwagę. W przypadku, kiedy wizualizujesz, wizualizuj to w ten sposób, tak jakbyś tam był, była, dokładnie w takim ubraniu, w takim anturażu, w takim humorze i tak dalej, i tak dalej. To naprawdę bardzo ważne. Im więcej elementów tego twórczego wizualizowania trafi do twojej podświadomości, im bardziej dasz temu energetyki, czyli wiary, odczuć, emocji i tak dalej, tym lepiej dla ciebie. Tym spotkanie, proces manipulacji, proces wywierania wpływu przebiegnie bardziej w tę stronę, w którą się spodziewasz, a nie zboczy w lewo lub w prawo. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak ważna jest wizualizacja i w ogóle jak ważny jest proces twórczego myślenia, twórczej wizualizacji, kreowania obrazów pod zamkniętymi powiekami, opowiadania sobie w takim przelocie, w jakim chcemy, żeby to się spełniło. I to też jest technika wywierania wpływu i manipulacji, bo zobacz, ona przygotowuje cię do tego procesu. Bez względu na to, czy odegrasz scenkę na żywo, tam tak jak rozmawialiśmy, czy zobaczysz to w swojej wyobraźni i będziesz robił i robiła to przez kilka dni konsekwentnie, istnieje duże prawdopodobieństwo, że to potoczy się w dokładnie w ten sam sposób. Mało tego, w momencie, kiedy jesteś zrelaksowany, zrelaksowana, używasz twórczej wyobraźni do tego, aby zaplanować spotkanie, przebieg tegoż spotkania, wynik i tak dalej, i tak dalej, nasuwają się inne myśli, bo one się będą pojawiały. One się będą pojawiały wraz z obrazami. Bo to, że my w jednym jesteśmy procesie i wizualizujemy, odgrywamy w pamięci tę scenkę, robimy wszystkie te, wiesz, rzeczy, które należy zrobić, ten proces się kiedyś kończy i przychodzą refleksje, bo każdy z nas, każdy z ludzi ma jakieś refleksje, przemyślenia na temat czego, co można poprawić, jak i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest super sprawa, bo ten proces zajmuje piętnaście dwadzieścia minut i jesteś w stanie mu się poddać rano i wieczorem każdego dnia, bez wyjątku, kwestia zaplanowania czasu i możesz to uskuteczniać bez głębszego, większego zaangażowania, wiesz, w przygotowania, w przebierania i tak dalej, i tak dalej. Spróbuj. Niewiele osób, niewiele osób wie o tym, że wizualizacja, budowanie obrazu są pomocne właśnie we wpływie, w manipulacji, w perswazji. Dlaczego? Z prostego powodu. My będąc w relaksie, w odprężeniu, jesteśmy w stanie zbudować naprawdę ciekawe obrazy albo opowieści. Mało tego, często jest tak, że nasza podświadomość, no, podrzuca nam troszeczkę inne rozwiązanie niż nam się wydaje z poziomu naszego ego. A to rozwiązanie może być niesamowitym triggerem, może być niesamowitym podszeptem, może być tym impulsem do tego, żeby zrobić to inaczej za następnym razem, czyli w następnym procesie wizualizacji czy twórczego myślenia, jak to się ładnie nazywa. Spróbuj, spróbuj to zrobić. Weź sobie, przywołaj w pamięci jakąś sytuację, która jest przed tobą. Nie wiem, spotkanie biznesowe, podpisanie umowy, dostanie się do pracy, nie wiem, pogadanie ze swoją latoroślą na temat tego, tamtego, czy nauki, czy czegokolwiek innego. I przez kilka kolejnych dni, przez trzy, no może pięć, jak masz czas, to siedem, wizualizuj dokładnie ten moment. A potem rusz ten proces i zobacz, co się wydarzy. Ja korzystam z twórczej wizualizacji naprawdę od lat trzydziestu. Jak mi Andrzej Batko opowiedział o tym, że wyobraźnię, podświadomość można angażować do wywierania wpływu, do manipulacji, do perswazji, no to mówię, Andrzej, jak? I tutaj powstało to, ta sama opowieść, o której ci powiedziałem. Mówi, to, że my coś robimy na planie fizycznym, to jedno, to jest fajne. Uczy się ciało, uczą się zmysły, sensoryka i tak dalej. Ale wizualizacja, narzędzie w postaci wyobraźni i budowanie obrazów jest naprawdę równie skuteczne. Spróbuj. Nie dowierzałem przez długi czas, aż w końcu, jak to zawsze w moim życiu bywa, życie postawiło mi w takim momencie, że musiałem to sprawdzić. No mówię, powiedziałem wtedy, łysy sprawdzam. Andrzej też nie posiadał zbyt bujnej czupryny.
I sprawdziłem. I po kilku dniach okazało się, że to jest też również fenomenalna metoda do tego. Rozmawiałem kiedyś z pewnym agentem, tak, agentem nieubezpieczeniowym, agentem wywiadu, emerytowanym, ale i oni też przed negocjacjami, przed jakimiś zaplanowanymi akcjami, oprócz tego, że odgrywają pewne scenki, również wizualizują. Zastanów się, jeżeli tacy kozacy, jak wywiadowcy, czy szpiedzy, czy jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, agenci wywiadu, trenują to w ten sposób i przynosi to zamierzone cele w wielu przypadkach, to odpowiedz sobie na pytanie, dlaczego w naszym normalnym, takim zwykłym, ziemskim życiu nie miałoby to zadziałać. Otóż działa. Jednakże niewielu zdaje sobie z tego sprawę, że używanie wyobraźni nie jest przeznaczone wyłącznie dla dzieci, dla, do tego, żeby sobie coś tam rysowały, malowały, przypominały albo rozmawiały z wymyślonymi przyjaciółmi. My dorośli często pogubiliśmy te jedno z najskuteczniejszych narzędzi, jakim jest połączenie wizualizacji, wyobraźni i naszej podświadomości, a raczej wrzucanie przez, przez te dwa czynniki do naszej podświadomości tych wszystkich rzeczy, które zostaną zimaginowane, wymyślone, wymarzone. I zauważ, że te procesy, które dotyczą pewnych zdarzeń w twoim życiu, jeżeli wizualizujesz, no to raczej nie wizualizujesz, że coś nie zadziałało albo nie poszło zgodnie z oczekiwaniem, prawda? Tylko robisz to w czasie dokonanym, że to poszło, że osiągnęłaś, osiągnąłeś sukces, zamierzony cel, jesteś w tym miejscu, o które ci chodzi. No właśnie, z poziomu ego może być pralka w głowie, nie uda się, nie wyjdzie, nie chcę, nie mogę i tak dalej. Ale w wyobraźni, jak się skupisz, jak się zrelaksujesz, jak nadasz temu wartości i to, tak jak mówię, bez względu na to, czy to będzie opowieść, czy to będzie wizualizacja w obrazach, czy to będą same odczucia, które pojawiają się w twoim ciele, kiedy osiągniesz zamierzony cel. No, zawsze tak róbmy. Róbmy to i to działa dla naszego dobrostanu. Sprawdziłem, mówię ci to z całej swojej łysej siły. Ja, studenci, coachi moi, dziesiątki, tysiące ludzi na kursach i szkoleniach. Jednakże my dorośli mamy taką jedną barierę, po przełamaniu której naprawdę płyniemy już głęboko w te stany wizualizacji, wyobrażeń i tak dalej. Nam racjonalny umysł, dorosły, dorosłe ego nie pozwala się ponieść wyobraźni, wizualizacji. I to jest błąd, bo wizualizacja, wyobraźnia może być wykorzystywana nie tylko do manipulacji, wpływu, perswazji i tak dalej. Nie.
do całego kreowania naszego życia. Bo nawet jak nie pyknie wszystko w stu procentach tak, jak zostało zobaczone w głowie, w umyśle pod zamkniętymi powiekami, to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków przychodzą to, co powiedziałem, podszepty i rozwiązania. A nie ma nic lepszego dla nas, jak znalezienie rozwiązania, jak wyjść z jakiejś sytuacji, jak co przemodelować, co zrobić i tak dalej. Polecam Ci technikę wizualizacji rano i wieczorem, czy tam w południe. Jak umiesz stan alfa, to sobie rób, kiedy Ci się żywnie podoba. Nie tylko do wywierania wpływu, manipulowania czy perswazji, do całego życiowego przelotu. A w perswazji, w manipulacji i we wpływie naprawdę jest to jedno z najpotężniejszych narzędzi. A w przyszłym tygodniu zajmiemy się językiem, zajmiemy się pewnymi figurami słownymi, które też z punktu i psychologii, i N L P działają super. Kawowiczom, wiecie za co i po co, dlaczego. Naprawdę dziękuję. E, przyszło do mnie kilkadziesiąt maili. Łysy, co ty planujesz? Tam mówi, że jakiś projekt dwudziestoczterogodzinny. No tak. Już w ten weekend albo zaraz po ruszy pewien projekt z muzyką relaksacyjną, z transami, który będzie nadawany dwadzieścia cztery godziny na dobę. Będzie muzyka do nauki, będzie muzyka do relaksacji, będzie muzyka do ćwiczeń, będzie muzyka do spania. I to wszystko na kanale Mediteusz. I rusza również kanał Mediteusz Calm, ale on będzie skierowany do anglojęzycznej widowni, ale jak masz ochotę, to też zasubskrybuj. Tymczasem życzę naprawdę cudownego weekendu, tych wszystkich wolnych dni, które odpalą za chwilę, żebyście wypoczęli, żebyście się zrelaksowali, odprężyli i tak dalej. Czy będą tabletki zmian Łysy jedenastego listopada? Będą. Nie zostawię was bez tabletek, no bo jak to? Nie będzie codziennika. Tymczasem nisko się kłaniam do samej ziemi, co złego to nie. Raz jeszcze kawowiczom za wszystko to, co robicie. Trzymajcie się ciepło i poręczy. Do usłyszenia. Na razie. Tabletki zmian. Stosuj od poniedziałku do piątku o dwudziestej pierwszej na kanale Mediteusz. Tabletki zmian. Na dobranoc.